Gosia pokazuje wodospad.
Czyli jest to twoje spełnione miejsce, gdzie chciałaś od wielu miesięcy, tygodni może zobaczyć to miejsce. No i
I upublicznić dla szerokiej,
widowni
dla naszych kochanych widzów.
na YouTube, bo mamy taką możliwość, mamy tą możliwość, że jesteśmy w tym miejscu. No i zachwycamy się, może nie ma tak słonecznej pogody, ale wspaniałe miejsca. Już kwitną, powtarzam po raz któryś, wrzosy. No i cudowne miejsce.
Tutaj musieliśmy pokonać tą rzeczkę. Tu przeszliśmy po kamieniach, po kamieniach, na trawkę i do wodospadu o nazwie Trzy Siostry. Darek już robi zdjęcia, a oto wodospad w całej okazałości.
Tak.
Piękny i ptaszek jest.
No widzę, no.
No taki <laughs> robi takie przysiady.
No.
Pokonałam takie trudności, żeby tu się dostać. I musi być to uwiecznione.
No nie jest to łatwo, tu trzeba się pospinać.
No.
Także no, jest duże wyzwanie.
Dlatego tutaj tak mało ludzi. Bardzo trudna trasa. Czy polecam? Polecam. Dla wytrwałych i odważnych.